Podczas wakacji pewien student zawarł umowę, zlecenie w firmie usługowej na wykonanie pracy. W umowie pracodawca pisał kwotę brutto wynagrodzenia. Ustalona przez pracodawcę kwota brutto stanowi tak zwany przychód studenta. Pracodawca musi odprowadzić do urzędu skarbowego podatek dochodowy, który oblicza się w następujący sposób. dwadzieścia procent kwoty brutto stanowią koszty uzyskania przychodu, czyli od nich nie będziemy odliczali podatku dochodowego. I przychód pomniejszony o koszty uzyskania przychodu stanowi dochód studenta. Podatek dochodowy jest równy osiemnastu procent kwoty dochodu z zaokrągleniem do pełnego złotego. Kwota netto wypłacona studentowi za jego pracę to przychód pomniejszony o podatek dochodowy. Oblicz, jaka kwota została wypłacona studentowi, jeżeli w umowie wpisana była kwota dwa tysiące sto pięćdziesiąt. Lecimy z tym. No dobra, czyli sytuacja jest taka w podpunkcie A, że mamy na, dostał na umowie brutto dwa tysiące sto pięćdziesiąt i teraz wiemy, że dwadzieścia procent tej kwoty, no to stanowi koszt uzyskania przychodu. Czyli koszt uzyskania przychodu to jest dwadzieścia procent z tej kwoty, czyli to, co będzie opodatkowane, to pozostałe osiemdziesiąt procent. To zobaczmy, jaka część kwoty z dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu, jaka część kwoty będzie opodatkowana, czyli mnożę to przez zero przecinek osiem. Czyli od tego będziemy liczyli podatek dochodowy, bo dwadzieścia procent stanowi koszt, od kosztu nie liczymy podatku dochodowego, podatek dochodowy liczymy mm, od dochodu, nie? A nie od przychodu. I teraz tak, czyli to jest jakby dochód brutto studenta i od tego bierzemy osiemnaście procent, czyli mnożymy to przez zero przecinek osiemnaście. Czyli trzysta dziewięć przecinek sześć złotego tyle zapłaci podatku dochodowego. Czyli tutaj podatek dochodowy to tam jest trzysta dziewięć złotych przecinek sześćdziesiąt groszy. Ok, no i teraz od kwoty brutto, którą ma na umowie, musimy odjąć te trzysta dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To do dzieła. Jak to policzyć? Czyli po prostu od trzystu dziewięciu przecinek sześć odejmuję dwa tysiące sto pięćdziesiąt, wyjdzie mi wynik na minusie, zmieniam znak na plus i mam tysiąc osiemset czterdzieści złotych. Ponieważ w treści zadania musimy tam zaokrąglić do, do całych złotych, no to po przecinku czwórkę zaokrąglamy, po prostu zostawiamy zero. Czyli w zaokrągleniu dostanie tysiąc osiemset czterdzieści złotych do ręki płacy, płacy netto. Taką kwotę dostanie netto do ręki.
No i teraz podpunkt B, nieco trudniejszy. Tutaj nie wiemy, ile mamy na początku, ale wiemy, że podatek dochodowy jest liczony od kwoty pomniejszonej o dwadzieścia procent. Czyli podatek dochodowy, P D go nazwijmy, jest liczony od zero przecinek osiem x, czyli od ośmiu dziesiątych x. dwadzieścia procent to są koszty, koszty naszego studenta, naszego pracownika, czyli po odjęciu kosztów zostaje nam zero przecinek osiem kwoty poszukiwanej x i z tego płacimy osiemnaście procent, czyli zero przecinek osiemnaście. To na początku przemnóżmy sobie, przemnóżmy sobie to zero przecinek osiem razy zero przecinek osiemnaście. zero przecinek osiem razy zero przecinek osiemnaście to jest zero przecinek sto czterdzieści cztery, czyli daje nam to zero przecinek sto czterdzieści cztery x. Daje nam to zero przecinek sto czterdzieści cztery x. To jest to, co będzie odjęte w wyniku podatku dochodowego. Czyli x odjąć to, co odejmiemy w wyniku zadziałania podatku dochodowego, musi, daje nam kwotę, ma dać nam kwotę już netto na rękę naszego studenta, czyli dwa tysiące złotych. X odjąć zero przecinek sto czterdzieści cztery x, no to sobie tam na kalkulatorze yy, to wpiszmy. Yy, czyli weźmiemy to, odejmiemy o jedynkę od tego i zmienimy znak. O, mamy. Czyli zostaje nam zero przecinek osiemset pięćdziesiąt sześć x. To jest dwa tysiące złotych. A my chcemy x, czyli tą kwotę brutto, która będzie na umowie wpisana, no to muszę podzielić dwa tysiące złotych przez zero przecinek osiem pięć sześć. Coś się tutaj przyblokowało. To dzielimy dwa tysiące, dwa tysiaczki dzielimy przez zero przecinek osiem pięć sześć. I cyk, mamy dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć złotych i tutaj zaokrąglimy czterdzieści pięć złotych. dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć złotych czterdzieści pięć groszy. Teraz oni co tam chcą, żebyśmy zaokrąglili chyba e, jako kwotę brutto w pełnych złotych. No to tutaj czterdzieści pięć po przecinku niestety nam się nie zaokrągla w górę, czyli troszeczkę nam tutaj pomniejszymy wypłatę, to będzie dwa tysiące trzysta trzydzieści sześć złotych brutto na umowie. No i mamy, mamy tutaj to, co chcieli. Jeżeli są jakieś pytania, śmiało w komentarzach. Jeżeli jakieś mm, może przemyślenia ciekawe do tego zadania, mm, też śmiało proszę pisać. A jeżeli się podobało, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i podawania dalej. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych zajęciach.